Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Tomasz Łuczkowski, zastępca burmistrza Opoczna.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Panie burmistrzu, wspiera pan honorowe krwiodawstwo w Opocznie. Jest pan bardzo zaangażowany w akcję krwiodawstwa. Otrzymał pan zresztą nagrodę, no ale inni, którzy też w tym uczestniczą, również otrzymali nagrody, podziękowania, odznaki.
Jak najbardziej, ja się bardzo cieszę, że odbyła się w Opocznie trzecia gala krwiodawców i ja dodam, że w imieniu gminy Opoczno miałem przyjemność właśnie odebrać takie podziękowanie za to zaangażowanie gminy, bo gmina wspiera i finansowo, ale nie tylko tych wszystkich, którzy chcą oddawać krew. Na tej gali miałem przyjemność też pogratulować wszystkim krwiodawcom, wręczyć też wyróżnienia w imieniu tutaj zarządu tu opoczyńskiego, ale także i ogólnopolskiego. I mówiłem także właśnie o tym, że to jest bohaterstwo, bo tak naprawdę to jest oddawanie cząstki siebie dla drugiej osoby, to jest ratowanie życia i to jest ogromna duma, że tak wielu mieszkańców gminy Opoczno aktywnie wspiera krwiodawstwo, oddaje krew. Mnóstwo tych wyróżnień zarząd opoczyński przyznał. Także prezes opoczyńskiego tutaj ruchu krwiodawców, pan Piotr Jesionek, otrzymał najwyższe wyróżnienie, tutaj Kryształowe Serce, i z czego się bardzo cieszymy, to jest młody człowiek, bardzo ambitny i tu podkreślano także jego zaangażowanie. Gratuluję mu to oczywiście i wszystkim po kolei, i mieszkańcom gminy Opoczno, i tym z terenu powiatu opoczyńskiego, którzy tą krew oddają. Na ile będziemy mogli, jako gmina Opoczno będziemy wspierać krwiodawców. No i dziękujemy oczywiście za to, że możemy wspólnie działać dla dobra mieszkańców.
W tym roku był trochę problem z tą krwią, bo była epidemia grypy. Zresztą pewnie trochę ta grypa odpuściła, ale jeszcze mnóstwo ludzi choruje. Poza tym ta pandemia koronawirusa wcale nie jest jeszcze odwołana, więc też koronawirus. No i ci krwiodawcy też chorowali przecież, więc oddać krew był problem.
Zgadza się, krwiodawcy jakby stanęli tutaj na wysokości zadania i cały czas ta krew była oddawana. Oczywiście pandemia, ale to wszystko, co teraz się dzieje, to duża niestabilizacja, nawet związana z wojną na Ukrainie i tutaj różnymi ruchami faktycznie zniechęca do czegokolwiek, tak można powiedzieć, ale krwiodawcy bardzo aktywnie zamiast może ograniczać, to się rozwijają, no i to napawa dumą, że coraz młodsi ludzie przychodzą i oddają krew.
Teraz mamy takie dwa tematy, bo Jak w ogóle przebiega wymiana pieców? Czy w Opocznie, czy w powiecie opoczyńskim to przebiega sprawniej, czy w ogóle są osoby zainteresowane?
Tak, jak najbardziej. My kiedyś niestety stanowiliśmy niechlubny rekord, można powiedzieć światowy, bo znaleźliśmy się na takiej liście WHO jako jedno z najbardziej zanieczyszczonych miast. Nie do końca się z tym zgadzamy, ale na szczęście to wskazanie nas palcem odwróciło tendencję i mnóstwo mieszkańców wymienia swoje źródło ogrzewania. Co warto podkreślić, no, te stare źródła ogrzewania są też nieekonomiczne, także mnóstwo osób podjęło decyzję, by oczywiście i efektywniej, i ekologicznie się ogrzewać. Znowu niestety zamieszanie z węglem też spowodowało różne zmiany decyzji, ale przecież ta cena węgla jest na tyle duża, że warto zmienić na inne źródło ogrzewania. I my jako gmina Opoczno także pomagamy mieszkańcom, bowiem to już czwarta edycja, z tego co pamiętam, dokładamy mieszkańcom po 5 tysięcy złotych na każdą podjętą taką decyzję na wymianę źródła ogrzewania, ale nie tylko ze środków gminy Opoczno, także pozyskaliśmy dwa dobre dofinansowania w moim przekonaniu, które pomogą podjąć tę decyzję, bo jedno to dofinansowanie z Unii Europejskiej na zlikwidowanie emisji zanieczyszczeń i tu można wymienić piec nawet do 100% wartości inwestycji i warto podjąć tę decyzję, bowiem ogłosiliśmy nabór uzupełniający. Jeszcze kilka osób może z tego skorzystać. Warto wybrać się tutaj do urzędu przy placu Kościuszki 16, gdzie pracownicy udzielają informacji, jak wypełnić wniosek, by na te dodatkowe pieniądze jeszcze się załapać, ale także podjęliśmy decyzję tutaj z naszymi sąsiadami, z gminą Poświętne, że pozyskaliśmy 8 milionów złotych na budowę paneli fotowoltaicznych na prywatnych budynkach i to także może pomóc w tej zmianie decyzji, zmianie źródła ogrzewania. Ogłosiliśmy nabór uzupełniający i tutaj do 80% inwestycji można pozyskać z gminy Opoczno. W tym naborze uzupełniającym również trzeba złożyć wnioski, dokumenty, pracownicy udzielają tych informacji. No i warto mieć swój prąd z tak zwane odnawialne źródła energii, czyli ze słońca, by nie płacić tych dużych rachunków i bardzo się cieszę, że możemy jako gmina Opoczno w taki sposób pomagać mieszkańcom.
Powiedział pan, że nawet 100%, to znaczy, że można wymienić na przykład kocioł węglowy na kocioł gazowy albo ziemny czy płynny i nic nie zapłacić?
Tak. Tak. Dokładnie tak. Tutaj nie jest to oczywiście takie proste i trzeba spełnić wszystkie warunki, ale jest to osiągalne i możliwe, że nawet do 100% w tym finansowaniu z Unii Europejskiej jest to możliwe. W związku z tym warto podjąć tę decyzję, przemyśleć, wybrać się tutaj do urzędu. No i mamy nadzieję, że ten nabór uzupełniający pozwoli nam w pełni zrealizować tą inwestycję, bo oczywiście musimy ją całościowo rozliczyć.
A czy wybierając się do urzędu najpierw wykonać telefon, umówić się, czy można tak po prostu kolokwialnie mówiąc wejść z buta?
Oczywiście ustawiliśmy specjalne takie miejsce do tego, by można było swobodnie porozmawiać, złożyć te dokumenty przy Placu Kościuszki 16 i warto właśnie tam się wybrać bez umawiania się. Czasami tworzą się jakieś tam kolejki, ale warto być cierpliwym, bo dofinansowanie jest duże.
Panie burmistrzu, drogi rowerowe w Opocznie, czy dużo tych dróg macie i czy są jeszcze jakieś potrzeby?
Potrzeby są ogromne, tych dróg mamy niestety niewiele i dlatego podjęliśmy decyzję, że z pozyskanych środków norweskich chcemy przygotować kompleksową taką mapę rowerową. Słuchamy mieszkańców, gdzie chcą podróżować, w które miejsca, gdzie już jeżdżą. Wyłoniliśmy firmę doradczą, która przygotowuje nam właśnie taki master plan dróg rowerowych i właśnie trwają konsultacje. Zachęcam tutaj do wejścia na naszą stronę internetową, wypełnienia ankiety, bowiem to, co się tam pojawi, będzie z pewnością uwzględnione lub wzięte pod uwagę przy tworzeniu tych ścieżek rowerowych. Mamy już pracę w terenie, gdzie próbujemy kompleksowo do tego podejść. No niestety tworzone ścieżki rowerowe wiele lat temu, one nie są zbyt dobrze zaprojektowane i chcemy, żeby to faktycznie dobrze funkcjonowało. Począwszy od przystanku Opoczno Południe kolejowego, gdzie budujemy miejsce obsługi rowerów w różne kierunki, te ścieżki będą się odbywały do naszych sąsiadów, na przykład do gminy Sławno, gdzie jest ciekawy geopark, ale także w stronę gminy Końskie, gdzie zaczyna się ścieżka rowerowa największa w Polsce Green Velo, a także w kierunku Spały, gdzie jest fajne miejsce wypoczynkowe, gdzie te ścieżki dobrze funkcjonują i myślę, że w tych kierunkach tutaj z serca Opoczna będzie można się udać. Zachęcamy do tego, by pomóc nam w projektowaniu, by potem mieszkańcy byli zadowoleni i mogli korzystać z tych rowerów. Oczywiście to jest to początek drogi, bo daleko jeszcze do tego, by budować te ścieżki, ale tu, gdzie będzie można, będziemy angażować swoje środki, a tu, gdzie pozyskamy środki zewnętrzne, będziemy budować od początku nowe ścieżki rowerowe w gminie Opoczno.
Czyli na stronie Opoczno, Opoczno to jest miasto, tak, PL, tak, tutaj możemy wejść i tam jest taka ankieta dostępna i tam wypełniamy, ale też macie zamiar zorganizować spotkanie z mieszkańcami, którzy są zainteresowani.
Opoczno.pl, tak, opoczno.pl, tak, tak, dokładnie tak. Jak najbardziej te konsultacje społeczne muszą się odbywać, by jak najwięcej osób mogło się wypowiedzieć, także na razie ankieta, a później dalsza droga.
No dobrze, to jeszcze decyzje podatkowe będą doręczane i one będą doręczane osobiście mieszkańcom.
Jak najbardziej. Mamy też oczywiście specjalną aplikację i e-urząd Opoczno, gdzie można wiele rzeczy pobrać elektronicznie, ale zdajemy sobie sprawę, że szczególnie starsi mieszkańcy muszą te decyzje podatkowe otrzymać do rąk własnych i w związku z tym podjęliśmy tutaj decyzję, że specjalne osoby, specjalnie oznakowane, które muszą się wylegitymować, będą docierać do mieszkańców od poniedziałku do piątku między godziną 11 a 20 oraz w soboty od 9 do 16 i wszelkie te płatności, które do naszej gminy powinny dotrzeć, czyli podatek od nieruchomości, podatek leśny czy rolny, będą dostarczane mieszkańcom oraz także decyzje o tym, o tych zaległościach dotyczących na przykład odpadów. W związku z tym to wszystko będzie dostarczone. Prosimy oczywiście legitymować te osoby, które przychodzą, nie wpuszczać nikogo nieznajomego. Te osoby mają specjalne wydawane plakietki i mamy nadzieję, że nie będzie z tym problemu. Od 1 lutego do 28 lutego takie decyzje podatkowe będą doręczane i w związku z tym to jest taki ukłon do mieszkańców, by wiedzieć, jakie te zobowiązania są należne gminie Opoczno.
Ważne jest też to, że urzędnicy nie będą pobierać opłat, żeby nie płacić.
Tak. Tak, absolutnie to jest niemożliwe. Tylko decyzję dostarczamy, trzeba podpisać odbiór. Żadnych pieniędzy nie mogą pracownicy przyjmować. Do tego są oczywiście przelewy internetowe czy wizyta tutaj w kasie urzędu.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Tomasz Łuczkowski, zastępca burmistrza Opoczna. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję serdecznie, do usłyszenia.
Forum Radia Rock Parada.